Dobry wieczór, dobry wieczór, a w zasadzie to jeszcze chyba mogę powiedzieć dzień dobry, dzień dobry, bo słońce nie zaszło. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na 6 sierpnia 2023 roku. No i słuchajcie, jak popatrzyłam na aspekty planet, to wow, mogę powiedzieć fantastyczny, cudowny dzień. Dlaczego? Dlatego, że zacznijmy od 3:40. I tutaj, kochani, mamy aspekt Księżyc w trygonie do Słońca. Czyli oczywiście o 3:40 będziemy spać, większość z nas, albo się bawić. Czy jeżeli będziemy spać, to będziemy dobrze spać, jeżeli będziemy się bawić, to też się będziemy bardzo, bardzo dobrze bawić, więc można powiedzieć same, same, same plusy. Natomiast myślę, że ten aspekt będzie również działał na nasz cały dzień, więc kochani, powinniśmy mieć naprawdę udany czas, zrealizować wszystko to, co chcemy w zgodzie ze sobą. To jest pierwsza informacja. No i druga informacja, wieczór niesłychanie udany, czy do miłości, czy do upiększania, czy do przemyśleń finansowo-zawodowych, bo mamy księżyc w trygonie do Wenus, tak? Więc słuchajcie, super. Księżyc w znaku barana powinien nas pobudzić, dać energii też do działania, może do jakiegoś sportu, może gdzieś, pomimo że na przykład nie mieliśmy w planach do wyjścia gdzieś, tak, ruszenia tyłeczka. I zaraz zobaczymy numerologicznie. Numerologicznie, słuchajcie, już tak, szóstka z dnia, dobra dla rodziny, dobra dla uczuć, dobra dla twórczości. Ósemka z miesiąca, ona się troszkę mało liczy, ale bym powiedziała do uporządkowania, do przemyśleń finansowych i rok tutaj się też mniej liczy, ale liczy się całość, czyli z całości mamy trójeczkę, czyli wiele rzeczy powinno nam się naprawdę, kochani, udawać, tak? I ludzie nam sprzyjać i naprawdę łatwiej różne rzeczy robić, więc pytanie, czy odpoczywać, czy z wieloma rzeczami ruszyć do przodu. No ja już na to nie odpowiem, bo tutaj po prostu każdy musi sam stwierdzić, co jest dla niego ważne. No ja nie chcę zapeszać, ale jutro bym chciała mieć robotny dzień i zrobić dużo rzeczy, których do tej pory nie zrobiłam. Dobrze, najpierw wyciągnę jeszcze afirmację na niedzielę i jeszcze tylko Państwu powiem, że można się zapisywać na nagrywaną medytację i webinar odnośnie bogactwa, gdzie będą podawane również rytuały i na pozbycie się długów, jak również na lepszą pracę. Będę mówiła o różnych kodach, afirmacjach na finanse, więc warto. Ci, którzy będą na żywo, 8.8, bardzo ważna data, ale ci, którzy nie będą na żywo, chociaż i tak postaram się wysłać ten webinar przegrany 8.8 około 23, to też bardzo dużo skorzystają, więc w razie czego zapraszam, procedura jest na dole. I jeszcze dzisiaj zaraz po energetyce na niedzielę, energetyka na poniedziałek, więc jak ktoś może zostać, to zaraz zapraszam. A teraz afirmacja na niedzielę. Słuchajcie, mówiłam, zobaczcie, jak się energia przyciąga. Mówiłam o bogactwie, o pracy z aniołem Fortunatą i co wyciągnęłam? Żyję w obfitości, więc warto się otwierać na tą energię. Dzisiaj Spiral Tarot i zaczynam od Panny, czyli tasuję kartę i pytam się, co nas czeka na niedzielę, co nas czeka na niedzielę, wszystkie znaki zodiaku i zobaczymy najpierw u Panny. U Panny karta Farta i karta dobrej zabawy, trójka denarów, czyli trójka denarów mówi Panny, nie siedźcie w domu, wychodźcie do miejsc, do ludzi, którzy są dla Was korzystni, z którymi miło się czujecie, z którymi się dobrze bawicie. No i to też karta, która mówi, że dużo jesteście w stanie dzięki ludziom jutro załatwić. Co dla wagi? Dla wagi giermek pucharów, karta wrażliwości, nadwrażliwości, czyli same wagi mogą się bardziej uwrażliwić, mogą mieć większą intuicję, chęć tworzenia, chęć upiększania, chęć przytulania, ale również sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, zwierzętami, takimi małymi rzeczami, ale ważnymi, mogą być bardzo istotne. Przechodzimy do Skorpiona. Co u Skorpiona? U Skorpiona karta kochankowie, czyli jak najbardziej dobra do miłości i fizycznej, seksualnej, i romantycznej, ale dobra też do otwarcia się na drogę, czyli albo na spacer, albo pojechanie gdzieś, albo zaplanowanie czegoś. Minus przy kochankach nieraz może być problem związany z podjęciem jakiejś decyzji. Co dla strzelca? Dla strzelca król mieczy, czyli karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami w tym dniu mogą być dla Was ważne. To jest jedna rzecz. Być może będziecie myślały o jakichś sprawach związanych z papierami, dokumentami, może żeby do kogoś ważnego iść po poradę. Pewnie nie w niedzielę, ale być może to będziecie planowali na tydzień, tak? Tutaj do wszystkiego się bardzo przygotować, przygotować wszelkie dokumenty, być gotowym na wszelkie pytania, tak? W jakichkolwiek rozmowach. To Król Mieczy mówi, bądź tak jak gdyby drobiazgowo przygotowany.
Dobrze, co dla koziorożca? Dla koziorożca królowa denarów. Bardzo lubię królową denarów, czyli oczywiście karta damska, czyli sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne, albo co ona trzyma? Ona trzyma pieniążek, czyli sprawy związane z pieniędzmi mogą być ważne. W ogóle to królowa denarów jest bardzo przedsiębiorcza, więc myślę, że jutro koziorożce mogą być bardzo przedsiębiorcze, różne rzeczy zaplanować, podliczyć, rozliczyć, no i też wziąć się za działanie. Co dla wodnika? Dla wodnika, kochani, dziesiątka mieczy. Tutaj chyba ktoś prosił, żeby dla wodnika była dobra karta. Niestety to trochę nie ode mnie zależy, bo myślę o wodniku i wyciągam. To jest karta tak, albo dolegliwości bólowych, gorszego samopoczucia, albo tak jak gdyby poranienia, najprawdopodobniej słowami ze strony innych, bo miecze to jest słowo mówione albo pisane, albo też przygniecenie różnymi rzeczami do załatwienia, na które być może nie będziecie mieli ochoty. Co dla ryb? Dla ryb karta księżyc, czyli ci, co lubią księżyc, a karta intuicji, karta ezoteryczna, karta marzeń, wizualizowania, no bycia w takim albo artystycznym świecie, albo ezoterycznym. Dla mnie koziorożca, pomimo że wróżka i powinna lubić kartę księżyc, no to jak gdyby ostrzeżenie, żeby bardzo nie wchodzić w iluzję, to jedno, a drugie, że może być taki nierówny dzień, przypływ, odpływ, przypływ, odpływ. Idziemy dalej, co dla barana? Dla barana rycerz mieczy, czyli karta intelektu. Barany będą dużo myślały, dużo mówiły, będą miały niekonwencjonalne pomysły i jak gdyby ta karta sugeruje, idź za tymi nietuzinkowymi pomysłami, nie bój się swojej indywidualności. Karta męska, więc też sprawy związane z mężczyznami mogą być ważne. Dla byka karta konfliktu wewnętrznego albo bycia drażliwym, jeżeli chodzi na punkcie osób, które ciebie otaczają. Więc co jest najlepsze? Rozładowanie trudnych emocji poprzez sport, seks czy jakąś robotę. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta umiarkowanie, bezpieczna, spokojna karta, mówiąca o tym, że sprawy będą szły swoim utartym torem i nic złego nie powinno się dziać. Powinniście pracować nad harmonią, równowagą, być może połączeniem dwóch rzeczy. Zwrócić uwagę na ciśnienie i wodę w organizmie.
Co dla raka? Dla raka paź mieczy, karta ciekawości, zachwytu nad wieloma rzeczami, również planów, może niewielkich, ale planów, sprawy związane z dzieckiem, dziećmi będą ważne, albo jakąś nauką. Nie musi to być nauka, że gdzieś pójdziemy, możecie same coś, nie wiem, czytać, drążyć. I ostatni znak, lew, dla lwa król buław, karta siły, mocy i dużych emocji, czyli większość lwów. Myślę, że akurat to dla nich dobra karta, będzie chciała pokazać się w odpowiedniej krasie i zarządzić, tak? Dobrze. Kochani, jeszcze chciałabym wyciągnąć dwie karty dziękczynne za pozdrowienia z wakacji, kartkę od Tycjanki, dla Tycjanki. Tycjanko, dziękuję, dla Ciebie oddychaj. Zaraz wyciągnę kartę też dla T. Archanioł Rafael mówi: Tycjano, weź kilka głębokich wdechów, wydychaj powietrze powoli, to pobudzi Twoją energię i uwolni Cię od starych wzorców, czyli kwestia oczyszczania, ciąg dalszy, ale również oddychania, dotlenienia. I karta dla T, wspaniały pomysł, czyli na co T powinien się otwierać. Archanioł Uriel mówi, tak, Twój pomysł albo pomysły to boskie przewodnictwo. Proszę, podejmij działanie, by zostały zrealizowane. Czyli T powinien działać. Kochani, dziękuję bardzo. Za moment spotkanie przy energetyce na poniedziałek. Zostańcie ze mną w drugim filmiku.